Da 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from.
Siemanko, witajcie, z tej strony Mike. Dzisiaj będziemy grać na Skywarsach na VictoryCraft.pl, a więc zaczynajmy. Oczywiście bierzemy sobie zestaw i czekamy na arenę. Cztery typy. No i spróbujemy coś ukraść dzisiaj. Dzisiaj filmik będzie krótki, ponieważ parę minut, tak z 9, z 5 minut filmik będzie. No i zapraszam. No i let's go. Cyk, dobra. Ale no kurde, nie wiem. Zawsze mam problemy wejścia na te dziury. No, dobrych rzeczy to tutaj nie ma. No ale. Sikierka, sharpness. Sharpness. Nie, czekajcie. To jest lepsze. Śnieżki sobie weźmiemy, tak? A nie, są koksy. Jest ref, koks. No tutaj za bardzo dużo rzeczy nie mam. A gdzie jest jakiś typek? Tam jest. Chyba na środku są wszyscy. Przyszedłbym się tam, ale przejdę się tam. Kurde, jak widzieliście, no nie udało się, ale spróbujmy na kolejną. Weźmiemy sobie Endermana. No, jeszcze, no i let's go. Jest dużo osób, biło 12. O nie, muszę zniszczyć tamtego typa, nie mam broni w ogóle. No dobra, dobra, nie będę go zabijał na razie. Muszę na niego zwrócić uwagę, bo no bo jest VIP-em. Będzie dostwo sharp... O nie, czekajcie. Sharpness piątka. No, całkiem dobrze. O, czapka. Sharpness. Dobra. Sharpness piątka. Nawet, nawet. Jakbym się tepnął do tego typa.
O nie. Aha. Dobra, widzieliście sami. Nie tepła mnie ta perła. No trudno. No. Jak widzicie, taki filmik dzisiaj niestandardowy, ponieważ gramy na Skywarsach. No jak widzicie, są bardzo dobre typy, więc na razie nic nie wygrałem. Obczajmy sobie, gdzie są skrzyneczki. Gdzie na tej mapie są skrzynie? Powiecie mi? O, tu jest. Ale cofka, co nie? O. Dobra, może być w miarę, może być, dobra. W sumie tam nikogo nie... Malowałem perłę. Aha, dobra. Gdzie są skrzynki? Tak. Tu jest jedna, dobra. Wróciła nam się ta enderperła. Aha, dobra. A tu nic nie ma. Mhm, dobra. Nie wiem w ogóle, co jest na tej mapie, dlatego tak trochę... No, mamy lepszy topór niż miecz. Aha, dobra. Dobra, mamy jeszcze lepszy set enderperły. Mhm. I teraz tak, gdzie są... Kurde. Kurde, no nie. No jak widzicie, w ogóle mi nic nie idzie. No i są wszystkie pozajmowane. Nic mi nie idzie. Dlatego musimy poczekać trochę. Zajęta pierwsza. O. Tu i tu jest skrzynka, tam mamy typka. To może najpierw pójdę na tego typa i w sumie to będzie ostatnia arena, ponieważ to będzie taki szybki odcinek, ponieważ czas mnie goni, a muszę jeszcze dzisiaj wrzucić jeden filmik z CSGO. No szybciej startuj arenka. W ogóle gra już, dobra, grają dobrze typy. No, VIP jest. No to przekichana. O, na diamentowy mieczek, naprawdę dobrze. O, klata, dobra. Tak sobie zrobimy. No jest taki skok wysoki bardzo. Kurde, te pajęczyny sobie zniszczyć muszę. Jest!
Jest. No i... No trudno, no. Widzieliście sobie sami. Dobra. <laughs> O, tak się ładnie ustawia specjalnie dla was. Bo jestem bardzo dobrym youtuberem. No to dzięki ziomeczki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Siema.